Witajcie moi drodzy, Krzysiek, firma remont4you z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj takie wideo ode mnie z domu, taki krótki vlog w formie podziękowań. Podziękowań dla Was, tak, dla moich widzów, których jest już 10 tysięcy. Mówię o tych stałych widzach, którzy kliknęli ten czerwony przycisk subskrybuj i tam dzwoneczek, czy też bez dzwoneczka, ale w każdym bądź razie na kanale jest już 10 tysięcy subskrybentów. Znaczy jeszcze nie ma, ale jak wy będziecie oglądać to wideo, to pewnie będą, pewnie jutro się upubliczni to wideo. Dzisiaj 19 luty. Godzina, żeby was nie skłamać, 22:47, także wziąłem się wcześniej za nagrywanie, <laughs> ale no nie ma czasu, nie ma czasu, ale no coś tam parę słów powiem. Słuchajcie, także serdeczne dzięki za to, że jesteście, za to, że udało się na tym kanale osiągnąć 10 tysięcy widzów, bo dla mnie to jest osobisty sukces. No, w pół roku 10 tysięcy subskrybentów, no nie wiem czy dużo, czy mało, ale no dla mnie to jest bardzo dużo, bo ja w życiu nie spodziewałem się, że ten kanał będzie miał taki oddźwięk w internecie. Także no dziękuję jeszcze raz. No i namawiam resztę, no nie zmuszam nikogo, zresztą jeżeli oglądaliście moje filmy, no to wiecie, że nikogo nie zmuszam do subskrypcji kanału. Chyba na jednym filmie tylko powiedziałem, żebyście tam subskrybowali jak możecie, ale broń Boże nikomu nie powiedziałem zaraz na wstępie każdego filmu, że subskrybuj, koniecznie subskrybuj, bo bez subskrypcji to będzie tragedia. Nie, ale ułatwiają na pewno, jeżeli jest więcej subskrypcji, to algorytm YouTube gdzieś tam puszcza te moje filmy dalej, mogę dotrzeć, także statystycznie tylko 20% widzów subskrybuje mój kanał, także jeżeli jesteś w tych 80%, no to kliknij sobie ten przycisk, no nic to nie kosztuje, a gdzieś tam te filmy trafią dalej do większej ilości użytkowników, prawda? Także znowu się <laughs> odbiegam od tematu. No dziękuję jeszcze raz. Dziękuję za to, że jesteście, za to, że wytrzymujecie mój bełkot. Niekiedy brak składni i niespójne zdania, ale no taki już jestem. No, nagrywam to też, słuchajcie, spontanicznie, tak? Ja nie mam reżysera, nie mam scenariusza, nie mam montażysty do tych filmów, wszystko robię sam. Jest, które mówiłem, jest już nawet nie kojarzę, no 22:49, nagram ten filmik, za chwilę wsiadam do komputera i pewnie będę go obrabiał, ładował na YouTube, tak? Jutro się pewnie ukaże.
Ale no w każdym bądź razie jeszcze raz dzięki za to, że jesteście i za te wszystkie pozytywne komentarze, które gdzieś tam pod tymi filmami są, że dobra robota, tak, że fajny kanał, że dzięki za film. To jest takie no motywujące raczej do dalszego nagrywania. Także wszystkim tym, <laughs> którzy gdzieś tam mnie hejtują i tak dalej, no chciałoby się powiedzieć, taki modny ostatnio gest mnie tu kurczę zaswędziało pod okiem, ale no tak chciałoby się powiedzieć różne takie rzeczy. <laughs> Ale no wiecie jak jest, no są ludzie, którzy nigdy w życiu pewnie wiertarki nie trzymali, a mają najwięcej do powiedzenia, prawda? Także no takie jest już życie. Pytanie, czy mogę teraz powiedzieć, że jestem youtuberem? No nie wiem, odpowiedzcie w komentarzu mi, bo ja sam nie wiem, tak, no 10 tysięcy subskrypcji, czy to dużo, czy mało? Ale no fajnie, fajnie, w życiu bym się nie spodziewał. Powiem kilka słów może jeszcze tak, żeby wam uzmysłowić w ogóle, dlaczego ten kanał powstał, po co i na co, tak? Tak jak już widzieliście, no, pracuję w tej branży 15 lat, trochę ponad może, tak? Licząc tam jakieś tam praktyki w szkole i tak dalej. Generalnie chciałem już bardzo dawno temu założyć taki kanał, żeby się dzielić wiedzą, żeby pokazywać ludziom, że na budowie nie pracują tylko, prawda, pijaki w kaszkiecie i z petem w ustach, którzy paprzą robotę, tylko można zrobić coś dobrze. No może nie zawsze do końca, bo wiem, że tam jest parę uwag do niektórych moich prac takich merytorycznych i za co też bardzo dziękuję wszystkie te komentarze, które merytorycznie mnie krytykują, tak, konstruktywnie. No to bardzo dziękuję też za rozmowę z tymi wszystkimi moimi widzami. I staram się gdzieś przekazać tą wiedzę może troszkę temu młodszemu pokoleniu, tak, że może jednak ta droga w tą budowlankę to nie jest jednak taka zła, tak, że tu też są jakieś tam powiedzmy pieniądze, że jest jakaś satysfakcja z tej roboty, no bo tak, jeżeli jesteś czy glazurnikiem, czy elektrykiem, czy hydraulikiem, no to masz taką świadomość, że coś po tobie zostaje, tak, że podajesz rękę klientowi, rozliczacie się, no dziękuję panie Krzyśku, miło było poznać, będę pana polecał, tak, bo fajnie pan zrobił robotę. Przychodzi ktoś w gości do takiego domu i mówi, kurczę, no masz fajnie wykończoną chałupę, kto ci to robił, tak? No i wtedy tam gdzieś numer się daje dalej. Generalnie 90% robót mam z takich właśnie poleceń. Czy nawet 95% bym powiedział.
I tyle, no. Także jeżeli jesteście jakimiś tam młodymi ludźmi na rozdrożu i nie wiecie tam, w którą stronę uderzyć, to może faktycznie ta budowlanka może nie jest taka zła. Słuchajcie, no brakuje szkół zawodowych chyba nie ma w ogóle, tak? Bo nasz cudowny rząd pozamykał zawodówki, nie wiadomo dlaczego. Nie ma murarzy, nie ma ślusarzy, nie ma spawaczy, malarzy, glazurników. Jest deficyt, coraz więcej mieszkań się buduje, a nie ma ekip, żeby to robić, tak? Także no, jeżeli stoicie na takim rozdrożu, no to zobaczcie sobie moje filmy i będziecie widzieć, że no, też jakoś da się z tego żyć i jakoś te roboty lecą. Co do kanału wracając, no to chciałem go założyć już wcześniej. Jeżeli sobie klikniecie w informacje na moim kanale, to tam zobaczycie, że data utworzenia tego kanału jest 1 stycznia 2018. Ja nawet jeszcze wcześniej to chciałem założyć, tylko że okazuje się, że taka przestroga też może dla Was, no ale słuchajcie, no jakim autorytetem jest dla Was gościu w damskiej fryzurze z nadwagą, który będzie opowiadał właśnie takie rzeczy. Nie wiem, czy jestem autorytetem, czy nie, ale generalnie słuchajcie, otaczajcie się takimi ludźmi, którzy gdzieś tam jak wchodzicie po drabinie, to złapią Was za to dupsko i wepchną Was dalej na tą drabinę, tak? A nie takimi, którzy będą Was się trzymać za nogę i Wy jeszcze będziecie musieli ciągnąć ich do góry, bo oni Was ciągną do dołu. Także otaczajcie się takimi ludźmi. Czasami życie płata nam figle i <laughs> nie spodziewalibyście się od jakiegoś tam bliskich osób, których uważasz za przyjaciół, że gdy się odwrócisz, to wbiją ci kosę pod żebro i chciałoby się odwrócić do nich i powiedzieć w oczy i ty Brutusie nawet przeciwko mnie. No ale no słuchajcie, takie jest życie od zalania dziejów, prawda? Ludzie się sprzedawali za nędzne srebrniki i no tak to w życiu bywa. Nie będę tutaj robił z tego filmu telenoweli, bo to są, tak jak mówię, podziękowania. Także miałem zamiar nagrywać wcześniej, pożyczałem kamerkę nawet od siostry GoPro, bo ja nie miałem swojej, nagrywałem telefonem. Jeżeli odkopę te filmy, to Wam pokażę, kiedyś wrzucę może, jak tutaj w tym salonie na przykład płytowaliśmy z Bartkiem sufit, jak w łazience robiliśmy płytki u mnie w domu, tak, bo to był akurat okres, kiedy tam wykańczałem ten mój domek, jak to wszystko było. No ale no tak już jest, no trochę później zacząłem nagrywać, ale no 10 tysięcy publiki stałej się zebrało. Także no dzięki z całego serca.
Nie wiem, czy się będę powtarzał, czy nie, <laughs> bo tak trochę widzicie, no, że to jest niereżyserowane te moje wypowiedzi, tak? Ja oglądam filmik i być może będzie coś takiego, że ja go załaduję na komputer i popatrzę na siebie i powiem, nie, no wyrzucam go, bo się nie nadaje. Ale generalnie, słuchajcie, chciałem wam powiedzieć, że dlaczego to nagrywam tak w ten sposób, a nie inny, bo ja uważam, że dzielenie się wiedzą nie jest czymś złym. Że ludzie, którzy mi wmawiali na przykład nie otwieraj kanału, bo będą cię hejtować, będą patrzeć jak robisz, po co pokazywać, wiedza kosztuje i tak dalej, i tak dalej. No czasami jak ludzie tak mówią dookoła ciebie, jacyś twoi tacy znajomi, których uważasz za kogoś więcej niż tylko znajomych, to potrafią cię przygasić, prawda? I te twoje plany gdzieś tam są stłamszone w środku. Ale mimo tego, tak jak widzicie, no jakoś tam nagrywam i generalnie do czego zmierzam? Słuchajcie, pomagajmy sobie nawzajem, bo powiem wam szczerze, że świat, jesteśmy akurat w takim etapie naszego życia, naszego kraju, naszej planety i tak dalej, że to wszystko zmienia się w tak drastycznym tempie, że ja powoli już zaczynam na tym wszystkim nie nadążać. Że zobaczcie, jak ja chodziłem do szkoły, to nikt nie miał telefonu komórkowego. Dzisiaj telefony komórkowe dostają dzieci na komunii albo nawet i wcześniej. Telefony komórkowe, w którym telefonie jest, prawda, jest mocniejszy od mojego pierwszego komputera, który miałem. Tak? I dzisiaj, w dzisiejszych czasach czasami mogłoby się wydawać, że dla ludzi nie liczy się nic innego, tylko pieniądze. I sam o tym się też przekonałem, bo z różnymi ludźmi naprawdę pracowałem i dla mnie nie są najważniejsze tylko pieniądze w życiu i apel taki, może dzielmy się też wiedzą, bo ja nie uważam, że jak ktoś, ja na przykład tej wiedzy też nie zabiorę do grobu. Taka powoli się telenowela robi, <laughs> ale nie chcę też zarzucać takiej smutnej nuty w tym filmie, ale naprawdę dzielmy się wiedzą, pomagajmy sobie innym, bądźmy dobrymi ludźmi. Chociaż nie zawsze to bycie dobrym pomaga, bo czasami dostaje się kopa od życia, jak moja mama zawsze powtarzała, że jak ma się dobre serce, trzeba mieć twardy tyłek do kopania. No i tak to jest w życiu, ale generalnie jakbyśmy wszyscy sobie zaczęli pomagać nawzajem, pokazywać, być życzliwi i tak dalej, ten świat byłby lepszy. Kiedyś, ja tego nie pamiętam, być może starsi widzowie na tym kanale pamiętają, Albo tam wasi rodzice, podpytajcie się. Kiedyś jak w Polsce w latach 60., tak, 50., czy tam 70., gdy była komuna, był nakaz pracy, tak? Ludzie pracowali w różnych tam fabrykach i tak dalej. U nas w okolicy, w województwie łódzkim, no to wiecie, że Łódź, no to słynęła, to jest zagłębie tkanin, tak? Czyli u mnie to były jakieś tam przędzalnie, tkaniny techniczne i tak dalej, i tak dalej. Ludzie pracowali i to ludzie po pracy zostawali albo na przykład szli do innej pracy. Jeżeli był zakład, który budował FSM, tak, czyli Fabryka Samochodów Mechanicznych, nie wiem, czy dobrze powiedziałem, budowali samochody, ludzie za darmo szli do fabryki pomagać, składać te samochody, bo było takie zapotrzebowanie na nie. Ludzie za chleb i za wodę odbudowywali Warszawę po wojnie. I nikt nikomu nie patrzył na ręce, że ten robi bardziej, a ten za darmo i tak dalej. Wydaje mi się, że ten świat trochę w drugą stronę schodzi i tak ja to widzę troszkę inaczej. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja mam trochę inne podejście i może dotrę tutaj chociaż do jednego czy do drugiego osobnika na tym kanale. Bądźmy dla siebie życzliwi, pomagajmy sobie. Nie uważam za coś ujmującego, bo tam czasami są komentarze, że jak wszystko pokażę, to co ja nauczę wszystkich roboty, to ja nie będę miał pracy. No to tak jak to się mówi, no będę żył z przyzwyczajenia, no jak nie będę miał z czego, no. Także taką nutą zapodam na sam koniec. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję jeszcze raz, że jesteście ze mną. Klikajcie w subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I to wszystko. Aha, bym zapomniał. Zrobiłem sobie takie fajne kubeczki. Remont4you. Taka troszkę forma reklamy. Fajnie kawka z niego smakuje, na pewno lepiej niż z innego kubeczka. I dla tych moich stałych widzów, no nie dla 10 tysięcy, bo bym zbankrutował, tak? Ale chciałbym zrobić taką zabawę, którą zrobiłem podobnie może tak jak z kalendarzami, tak? No bo jakieś tam pieniążki są z tego YouTube'a, no jeszcze trochę może się kamerka zwróci, ale generalnie coś tam jakieś przygotowuję, bo tak jak mówię, no kanał jest dla Was, a nie dla mnie, też to czasami powtarzam. Przygotowałem dla moich widzów coś takiego. O, zobaczcie sobie. Zamówiłem kubeczki. Mam tutaj 21 kubeczków. Proponuję taką zabawę, konkurs. Dla pierwszych 21 komentarzy, jeżeli napiszecie pod komentarzem poproszę kubeczek, to będę numerował te komentarze i 21 pierwszych komentarzy Zgadamy się tam na Facebooku, podobnie jak z kalendarzami i będę wysyłał. Będę wysyłał, także jak coś, to zapraszam, komentujcie. To dla moich stałych widzów, którzy wytrzymali ten mój bełkot do końca <laughs> i zostali tutaj, tak? A propos kalendarzy, to jeszcze tutaj cały czas kolego numer 5, a nie mam tego kalendarza, jest akurat tam leży. Numer 5 się nie zgłosił po kalendarz, także jeden został. Jeżeli oglądasz ten filmik, to daj no znać, także no, ten kalendarz cały czas na ciebie czeka, no żeby go nie musiał w grudniu wysyłać, jak się obudzisz, no to napisz do mnie na fejsie i podeślę go ci z powrotem. Także no tyle z mojej strony. Film miał być krótki, pewnie będzie z 15 minut, ale no dzięki za wszystko, dzięki, że mnie podbudowujecie komentarzami, bo to jest dla mnie naprawdę dużo, że jednak poszedłem tą drogą i wszyscy ci, którzy mówili mi do ucha, że nie rób tak, nie rób tak, to ja na przykład tam słuchałem ich, ale w głowie miałem coś takiego, że no dzisiaj sobie na obiad zrobię kurczaka z ryżem, albo tam zupełnie o czymś innym myślałem. I wam też to proponuję. Nie dajcie sobie wmówić, że jesteście nikim, że do niczego się nie dajecie i że wasze pomysły są głupie. Bo jeżeli macie jakiś pomysł, dążcie do tego i bądźcie konsekwentni w swoich poczynaniach, a możecie osiągnąć naprawdę dużo. Także pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się ciepło, do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć.